Pomysłowi, kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Miało być ze świata, z Tajlandii, a jest w końcu z Warszawy i w sumie bardzo się cieszę, bo witamy w naszym nowym studiu Słodki Live cztery K. I dzisiaj będzie o językach, bo będziemy rozmawiali o Neurolanguage Coaching, ale o tym już powie moja gościni, którą bardzo serdecznie witam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Anna Szostakowska, która właśnie jest specjalistką od... No właśnie, mogłabyś tym pięknym swoim akcentem powiedzieć, jak to się dokładnie wymawia?
Neurolanguage Coaching.
Co to jest?
Neurolanguage Coaching jest to podejście, które tak naprawdę zawiera w sobie trzy elementy. Element neuro odnosi się do tego, jak pracuje nasz mózg, czyli do odkryć w zakresie neuronauki, która teraz jest jedną z najprężniej rozwijających się gałęzi nauki o mózgu. Language, czyli ekspertyza filologiczna, ponieważ jestem z wykształcenia filologiem angielskim, zatem używam tej wiedzy, którą nabyłam zarówno na studiach filologicznych, jak również podczas dwudziestu lat praktyki nauczycielskiej. No i w końcu coaching, czyli element coachingu sprowadzający się do modeli prowadzenia rozmów coachingowych. I jeżeli złożymy te wszystkie trzy rzeczy razem, otrzymujemy niesamowitą, rewolucyjną metodę uczenia się języka angielskiego, czyli Neurolanguage Coaching.
To bardzo ciekawe. I czy to jest tak, że to jest taka y, zwykła nauka języka jak na korepetycjach w szkole, czy jednak y, ta nauka jest dużo szybsza i mniej musimy poświęcić pracy na to, żeby się tego języka uczyć?
Nie stawiałabym tutaj absolutnie na, na to, ile muszę włożyć czasu w to, żeby się czegoś nauczyć, tak? Nie stawiałabym akcentów tutaj, a raczej położyłabym nacisk na efektywność zarówno czasową pod kątem wykorzystania tego czasu, ale również efektywność kosztową. Ponieważ jeżeli badamy ściśle motywację oraz cele naszego klienta, który chce porozumiewać się skutecznie w języku angielskim w pewnym obszarze, który zawsze określamy na początku podjęcia współpracy w procesie, wtedy na pewno widzimy po pierwsze różnicę, że nie są to zwykłe korepetycje w oparciu o podręcznik, a jest to tak naprawdę bardzo mocno szyty na miarę proces, który pokazuje nam, gdzie dokładnie mamy dojść, co konkretnie chcemy osiągnąć, no a przede wszystkim kim dzięki temu językowi chcemy się stać.
No właśnie, więc y, wtedy możemy zacząć uczyć się języka. Języki otwierają świat, ja trochę o tym wiem, bo mówię trochę po hiszpańsku, po angielsku no trochę sobie gorzej radzę, ale rzeczywiście jak podróżuję po świecie, to bardzo mocno języki otwierają możliwość takiego zwykłego komunikowania się. A co byś poradziła tym wszystkim, którzy uważają, że nie mają talentu do języka?
Nie ma czegoś takiego jak posiadanie talentu bądź nieposiadanie talentu do nauki języka. Wszystko to kwestia tego, jak ułożony jest proces związany z nauką języka, jaką mamy motywację i jak naprawdę jesteśmy zdetermino-, zdeterminowani do tego, żeby ten cel osiągnąć, ponieważ nikt nie rodzi się z czymś, co możemy nazwać konkretnym talentem. Mamy pewne predyspozycje, ale na pewno nie jest to talent. Wszystko wymaga pracy, wszystko wymaga zaangażowania. Nikt nie rodzi się również przecież malarzem. W kołysce nie zaczynamy malować. Tak samo jest z językami.
Na co byś poradziła tym wszystkim, którzy mają kryzysy w nauce języków? Ja zaobserwowałem u siebie, jak uczyłem się, znaczy inaczej, nie uczyłem się hiszpańskiego, tylko po prostu podróżowałem po świecie i on wszedł jakoś tak naturalnie. Ale na przykład teraz obserwuję taki kryzys u siebie, że jestem w stanie się komunikować bez problemu, ale na przykład to jest takie, moja przyjaciółka mi ostatnio powiedziała, to jest takie komunikowanie, że można mnie zrozumieć i wiadomo, o co chodzi, ale na przykład z czasami już sobie gorzej daję radę. I mam takie momenty, że na przykład poznaję kogoś, kto mówi świetnie po hiszpańsku, ale nie jest to osoba hiszpańskojęzyczna, tylko na przykład Polak, który mówi świetnie po hiszpańsku i ja się zaczynam tak sobie zamykać i sobie myśleć, hmm, ta osoba tak świetnie mówi, to może ja się w ogóle tutaj nie będę odzywał, żeby, żeby tutaj nie, nie, nie jakoś obciachowo, obciachu sobie nie narobić, jeśli chodzi o ten mój język hiszpański.
Tak, to o czym opowiadasz, to jest reakcja twojego układu limbicznego, czyli układu, w którym tak naprawdę kumulują się wszystkie nasze lęki i strachy. Natomiast jako Neurolanguage Coach, mając wiedzę na temat tego, jak opanowywać te reakcje lękowe, mogę zainterweniować w taki sposób, aby pomóc ci po prostu opanować ten lęk i działać, bo to, że się różnych nowych rzeczy boimy, to przecież naturalne. Natomiast to, czego potrzebujemy, to potrzebujemy, żeby pracować w środowisku, które jest dla nas bezpieczne, nieoceniające, a takim środowiskiem jest środowisko, które ja tworzę podczas swoich sesji językowych.
A nie masz trochę wrażenia, że to jest tak, że po tych tam dziesięciu czy dwunastu latach nauki w szkole wychodzimy z niej praktycznie bez znajomości języka i później wydaje nam się, że nie potrafimy się tego języka uczyć i po prostu machamy ręką i sobie mówimy, dobra, to już nie dla nas.
Dlatego ten proces jest tak mało efektywny, ponieważ tak naprawdę mamy cel, z którym żaden uczeń się nie utożsamia w pełni, bo jak może utożsamić się z najbardziej stresującą sytuacją swojego młodego życia, krótkiego życia, jakim jest egzamin. Natomiast jeżeli utożsamiasz się ze swoim celem, jakim jest na przykład prowadzenie rozmów biznesowych z kontrahentami tak, aby twoje życie nabrało zupełnie innych barw, żebyś zaczął poznawać nie tylko ciekawych ludzi, ale również zauważał wzrost finansowy, no to od razu inaczej wygląda twoja motywacja do tego, aby zacząć nad nim pracować. Natomiast Prawdą jest również, że dzieci do pewnego wieku nie są w stanie rozpoznać takiej motywacji ze względu na to, że pewne obszary ich mózgów nie są jeszcze na tyle rozwinięte. No i o tym też musimy mówić. Natomiast w systemowej szkole oczywiście o tym się nie mówi, nikt tego nie bierze pod uwagę, no i wszystkich równamy pod tę samą linijkę.
Czy w takim razie tradycyjne nauczanie odchodzi już do lamusa?
Ja ze swojej strony robię wszystko, żeby tradycyjne nauczanie odeszło do lamusa i myślę, że jest nas coraz więcej. Wróciłam właśnie ze wspaniałego wyjazdu w Warszawie, który był organizowany w poprzedni weekend, gdzie spotkało się nasze środowisko Neurolanguage Coachów i naprawdę widzę, że ta zmiana jest coraz większa, coraz bardziej widoczna i wierzę w to, że już kolejne pokolenia, być może jeszcze nie moje dziecko, ale już moje wnuki, będą uczyły się w zupełnie innej atmosferze, bo wiara czyni cuda.
Dużo współpracuję z coachami, dużo też bywałem na różnych szkoleniach rozwoju osobistego i zaobserwowałem tak jakby dwa rodzaje coachów. Jedni to są tacy, którzy przeszli własną przemianę i naprawdę zrobili dużą pracę, jeśli chodzi o swój rozwój osobisty, ale są też tacy, którzy pewnego dnia się obudzili i postanowili zostać coachem. Wiadomo, że są coachowie po certyfikacji, ale też coachowie bez certyfikacji, no bo coachem może zostać każdy. Czy uważasz, że taki coach bez własnej przemiany wewnętrznej może być dobrym coachem?
Uważam, że własna przemiana i proces własnej transformacji to jest przede wszystkim podstawa, ponieważ powinniśmy uczyć ludzi tego, czego sami doświadczyliśmy. Wtedy jesteśmy naprawdę autentyczni. Sama byłam nauczycielką systemową przez piętnaście lat. Mam za sobą doświadczenie związane z pracą w korporacji i stąd bierze się we mnie ta siła do tego, aby rzeczywiście wyciągać do ludzi rękę i pokazywać im, że tak, macie ten potencjał, który jeszcze nie został odkryty. Natomiast jeżeli chcesz go odkryć, to ja ci w tym pomogę, dlatego że ja też tam byłam. Wiem, co przeżywasz, wiem, co czujesz, ale wiem też, że nie mogę być dla ciebie doradcą, dlatego że wtedy twoja przemiana nie będzie przemianą autentyczną, tylko będzie przemianą wskazaną, kierowaną przeze mnie, a to nadal nie będzie twoje, więc nie będzie skuteczne.
Rozmowy ze świata nadajemy z warszawskiego studia na Saskiej Kępie, Słodki Live cztery K i pierwsze komentarze, jesteśmy na żywo, oczywiście przypomnę, pierwsze komentarze się pojawiają. Hanna Szumińska napisała: ale co jeśli po rosyjsku jest łatwo się porozumiewać, mimo że mimo nieuczenia się od ponad trzydziestu lat i porozumiewam się nawet obchodząc brak słownictwa bez problemu, a angielski mimo kursów, certyfikatów nie idzie. I co? To talent do rosyjskiego?
Myślę, że stoją za tym pewne motywacje, które w jednym procesie rzeczywiście przyspieszają go, natomiast w innym nie działają wcale tak dobrze. Każdy proces jest procesem indywidualnym. Zatem jeżeli twój język rosyjski był powiązany z pozytywnymi wartościami, utożsamiasz się z nim, to oczywistym jest, że ten proces pójdzie w zupełnie innym tempie niż proces związany z językiem angielskim. Plus weźmy jeszcze pod uwagę to, że język angielski to zupełnie inna rodzina językowa, więc znowu to podejście musi być kierowane w zupełnie inną stronę niż przy nauce chociażby języka rosyjskiego.
No tak, tu chyba poruszyłaś bardzo ważną kwestię, że jakby ten rosyjski jest dla nas dużo prostszy, bo to są języki słowiańskie, zresztą tak jak czeski, no nie wiem, słowacki, słoweński i tak dalej, i tak dalej, czyli jest nam dużo prościej, bo dużo słów brzmi podobnie, mimo tego, że rosyjski to cyrylica przecież, a angielski no to rzeczywiście inny, inna grupa języków. Ale tak na zakończenie jeszcze też nawiązując do tego, co nasza Wicka napisała, to czy możemy w czuły sposób w takim razie uczyć się języka angielskiego biznesowego, czy to jednak musi być zawsze droga przez mękę?
Jeżeli twój biznes i twoja nauka mają być drogą przez mękę, to po prostu nie bierz się za to.
<laughs>
Może to brzmi brutalnie, ale zarówno ty, Tomku, jako przedsiębiorca, jak i ja wiemy doskonale o tym, że musimy czerpać przyjemność z tego, co robimy na co dzień.
Troszkę.
Zatem na pewno można uczyć się języka i biznesowego, i jakiegokolwiek innego właśnie w czuły sposób. A w czuły oznacza, że z pełną wyrozumiałością dla siebie, z radością z każdego najmniejszego kroku, no i przede wszystkim z nadzieją na to, że dojdę tam, do tego miejsca, który, które sobie wyznaczyłem, wyznaczyłam. I na tym polega ta przyjemność.
No a gdyby ktoś chciał, a gdyby ktoś chciał dojść z tobą, to jak to może zrobić?
Jeżeli chciałbyś bądź chciałabyś pracować ze mną w coachingu językowym, Neurolanguage, czułym coachingu, to zapraszam Cię do kontaktu przez mój fanpage na Facebooku New Prospects, bądź szukając mnie na Facebooku Anna Szostakowska. Umówimy się na bezpłatną sesję wstępną, w czasie której określimy Twoje motywacje, Twoje cele, a ja zaplanuję dla Ciebie proces prawdziwie szyty na miarę.
Zapraszamy w takim razie i odsyłamy. Bardzo dziękuję. Anna Szostakowska była moją gościnią, a chciałem powiedzieć moją specjalistką, więc może jest to jakieś prorocze, żeby na ten angielski jednak do ciebie się udać.
Nie może, na pewno, Tomku. <laughs> Zapraszam serdecznie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Realizacja Camilo Castro, ja nazywam się Tomasz Słodki, mówimy do zobaczenia. To teraz do języków hiszpańskich Państwa zaprosimy, bo chciałbym troszkę Panamy. Będzie bez, bez mówienia po hiszpańsku, ale troszkę Panamy chciałbym jeszcze pokazać, no bo to w końcu rozmowy ze świata. Do zobaczenia.